Wiele osób się mnie pyta, KaMpeRR, jak zarobić na KitPvP? Dlatego postanowiłem, że przetestuję wszystkie możliwości zarobku, ocenię je, który warto, który nie warto, ale losujemy najlepszą rangę, czyli rangę szef. Zostaw lajka, suba, w komentarzu napisz obowiązkowo swój nick z gry z dopiskiem, na który tryb chcesz dostać tą rangę, a ja nie przedłużam i życzę miłego oglądania. Siemano widzowie, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Jesteśmy dzisiaj na trybie KitPvP i chciałem wam coś odpowiedzieć po prostu na pytanie nurtujące, gdzie ludzie się mnie pytają codziennie na streamach, no bo streamuję głównie codziennie. Stary, jak zarobić, jak tutaj mieć takie dobre itemy, bo zobaczcie teraz to. Ja na swoim głównym koncie mam teraz naprawdę przemocne itemki, takie jak pałeczka, gdzie ma giga knoka, wędkę szybowca, kurde, miecz Feniksa, który ma sharpnessa 7, magiczną perłę, naprawdę itemy, które są, można powiedzieć, najlepszymi itemami na serwerze. No i ludzie mówią, KaMpeRR, jak tutaj zarobić na takie itemy? No powiem wam, że nie wiem, bo ja dostaję głównie <laughs> donaty od widzów, przez co kupuję sobie to na rynku, albo dodaję do klanu Bobo za po prostu $1000 serwerowych, przez co mam troszeczkę łatwiej, ale tu się pojawia osoba, która wygrała rangę szef z ostatniego odcinka, no gratulacje wariacie, rangę masz nadaną i dzisiaj ja zacznę po prostu grę, przetestujemy na nowym koncie dokładnie wszystkie możliwości zarobkowe, mniej więcej zrobimy jakieś przedziały czasowe i zobaczymy, jak tu zarobić, więc przechodzimy na całkowicie nowe konto i zobaczymy, jak to się tutaj, no, kręci, nie? No i jesteśmy aktualnie na koncie od zera do milionera, miało być, ale jest milioner, bo się nie mieści i widzowie, no opcje są po prostu różne, mianowicie jednym ze sposobów na zarobek jest po prostu bicie się, po prostu skaczesz chłopie na dół i się bijesz. Z doświadczenia wiem, że może to być troszeczkę średni sposób na zarobek, bo raczej dużych pieniędzy tu to nie zarobi, bo jak masz słabe itemy, no to możesz sobie raczej pomarzyć o tym, żeby zabijać graczy, raczej wejdzie ci jeden gościu i cię zniszczy, ale no może uda nam się kogoś tutaj zabić. Nawet wydaje mi się, że tutaj będzie nasze pierwsze zabójstwo już za chwilkę, albo nie, zjadł refilka, ale no dojeżdżamy go, on też ma siekierkę, pyk. Dobra, mamy zabójstwo i mamy kruszony odłamek, który można sprzedawać i sobie za to brać pieniądze. Tylko no, raczej to średnio nam idzie. Może uda mi się zrobić jakiegoś lepszego secika. Nawet mamy mieczyk, więc bierzemy sobie mieczyk. No i te kruszone odłamki to będzie nasza główna waluta zarobkowa. Dobra, tutaj jakiemuś ziomeczkowi totem zbiliśmy. Może uda mi się go dojechać do końca. Dobra, niestety asysta. Mamy 3 kruszone odłamki, nie wiem nawet skąd za bardzo. Zjemy sobie refilka, tutaj ktoś będzie mnie dojeżdżał. Dobra, lecimy na pełnej z nim. Prawie, kurde, udało mi się, no i będzie mnie ktoś inny tutaj dowalał. No, ludzi jest sporo, ale wydaje mi się, że na najlepszy sposób na zarobek to to nie jest. Tym bardziej, że zobaczcie, tutaj jakieś ziomki mogą mieć ze sobą jakiegoś sojusza, zawsze 2vs1, no tak, 2vs1 jest, no i mogą być problemy, więc uciekamy stąd. Nie wiem, czy jeśli ja gram na non-premce, a no teraz gram na non-premce, a jestem na Federze, to czy ludzie widzą moje kosmetyki, bo ja mam bardzo charakterystyczne te kosmetyki mimo wszystko, więc nawet jeśli jestem nie na swoim koncie, to raczej mogę być rozpoznany. Tak mi się wydaje, ale dobra, 22 sekundy, no mam nadzieję, że uda mi się jakkolwiek Uciec, kurczę. Dobra, ale mamy 4 sekundy. Najprawdopodobniej uda mi się uciec, po prostu się wyloguję i tyle. Straciliśmy antylogout, można logać. Dobra, wylogujemy się. No i raczej jest to średni sposób. No jeśli nie jesteście wystakowani, no to właśnie tak to będzie wyglądać. Będziecie uciekać, kurde, zabiliśmy jedną osobę, potem jakieś dwie inne mnie dojeżdżają i nie ma żadnych szans. Przez dokładnie parę minut, przez 4 minuty udało nam się, widzowie, zarobić przez stres i wszystko 120 dolarów serwerowych. Wydaje się to nie najgorszy wynik, nie mogę powiedzieć, że jest zły, ale opcja po prostu jakaś inna, na przykład strefa AFK. Usuniemy sobie większość tych przedmiotów, które tutaj mamy. One nam nie są aktualnie do niczego potrzebne i idziemy sobie na strefę AFK, zobaczymy, na przykład dajemy sobie godzinkę, po prostu godzinkę i czy będzie coś lepszego, czy słabo. No raczej na tej strefie dużo ludzi jest, tylko są ukryci, ale no co, co 2 minutki macie gwarantowaną nagrodę i ciekawi mnie dokładnie, co to jest ta gwarantowana nagroda. Ja wiem, że są to pieniądze, ale ile dokładnie? Wypłaciłem sobie banknocik na 120 dolarków, żeby mieć równe 0 pieniędzy na koncie, żeby nam się tutaj nic nie pomyliło. Wszystko, co teraz zarobię, będzie tylko i wyłącznie z tej strefy AFK. Ostatnie kilka sekund do gwarantowanej nagrody tutaj mamy i widzowie, to jest porąbane, chłopie, 1500 zarobiłem, stojąc na AFK-u przez 50 minut, półtora koła, rozumiesz to? No jest to powalone, ale nie wiem, jak to działa, w sensie to dostajesz raz, kurde, nie wiem, 60 dolarów, raz dostajesz 10, to jest jakiś chyba przedział międzydolarkowy? Nie wiem, ale no na razie jestem, kurde, w szoku i przy okazji wypadł mi jeden klucz do skrzyni AFK, więc chciałbym 32 kruszone oczywiście. Otwieramy z animacją, zobaczymy, co to kurde będzie. Proszę, byle nie węgiel, byle nie węgiel i będę zadowolony. Proszę. Ja pierdzielę, chciałem 32 kruszone i mi wypadły. Ej, widzowie, no to jest porąbane, wariaciku. I można tak, można to sprzedać i wiecie co? Ja to sprzedam, bo nie widzę sensu, chyba że jeszcze jest inna opcja, ale musimy pójść do czarodzieja i ile będzie kosztowała fortunka? Uuu, fortunka droga, dobra, to nie, bo fortunka będzie związana tak naprawdę z kolejnym sposobem na zarobek, który mam tam mniej więcej w głowie, ale dobra, to sprzedajmy sobie to przede wszystkim, sprzedajemy, kurde, szybko, szybko, pyk, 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 sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj wszystko i na naszym koncie, widzowie, poprzez godzinę grania, godzinę, wiadomo, miałem farta przez tą skrzynkę, nie każdy będzie miał takiego farcika, ale mamy prawie 3 koła dolarów, czajcie to, prawie 3 koła dolarów, patrząc na slash rynek na przykład, będziemy mogli kupić sobie jakiegoś seta Pro 4, jakaś część z Pro 4, nic więcej, Pro 4, wiadomo, najlepszy secik, no, patrzę, Pro 3 jest, Pro 4, no tak kurde, różnie, różnie, różnie. Coś byśmy mogli na pewno sobie już kupić w tej cenie, ale to trzeba było mocniej poszukać, nie? No ale uważam, że i tak jest bardzo dobrze, no chłopie, godzina gry. Ale do kolejnego sposobu potrzebuję najprawdopodobniej sobie umrzeć, a przepraszam, jeszcze tak tylko zerknę na przykład z mieczem. Sharpness 5 kosztuje 5000 dolarów. Sharpness 5 kosztuje 5000 dolarów. Czajcie to, jeszcze bym postał godzinę, miałbym Sharpness 5 i chłopie bym bombił ludzi jak siema. Ale pobombimy w takim razie inaczej. Jeszcze sobie wskoczymy. Najprawdopodobniej je zaraz oddam. Tutaj itemka, tak mi się wydaje. Dobra, mamy zabójstwo i tutaj ziomeczek mnie będzie dojeżdżał.
Wystakowaniec, kurde, z rangą MVP. Nie no, te rangi to OP, tak szczerze. No byle żeby mnie nie bił, proszę, niech odpuści. A, dobra, odpuścił. Ale dalej nie mamy itemku, który ja potrzebuję. Potrzebujemy nederytowy kill-off. Raczej, jak już powiedziałem, kill-off to mniej więcej możecie sobie, widzowie, pomyśleć, o jakim sposobie pomyślałem. Dobra, tu jest ten ziomal z MVP-em, to ja od niego idę. Tutaj dwóch się bije, tam trzeci, kurde, szefu korzysta. Mamy jedno zabójstwo, fajnie. Teraz tutaj kolejny, Joker, niech mi nie ucieka, tylko on tutaj z łuku. Dwa, ostatni, ostatni hit, ostatni hit został. I to jest zabójstwo po prostu dla szefa. Jeszcze jeden. Dobra, z łuku trzeba bombnąć go. 1,5 HP, ja pierdzielę. 1,5 HP tylko. Dobra, on sobie zjadł refilka. Dobra, albo nie refilka, tylko marcheweczka. Czyli się zregenerował. A kilofa jak nie było, tak też nie ma. A odpuściłem mu. Szkoda, ale zawsze to są kruszone odłamki, które można sobie mniej więcej sprzedać, tak? Jak najbardziej. Więc oczywiście to zrobimy. Pójdę tylko na spawna i na slash sklep sobie dowalimy. Chociaż jeden... Dobra, nie, w sumie nie zostawiam sobie, bo pomyślałem, żeby zostawiać w razie co, jeśli będę kilował graczy, to żeby się stakowało to, ale to nie jest na taki dobry pomysł w sumie. Tak, w sumie to nie, w sumie to by to nie oddało. Ale tutaj ziomeczki się biją jakieś, więc wjeżdżamy też na trzeciego tak zwanego. I na trzeciego to nas dojeżdżają w ogóle. Nie wiem, czy bardziej się opłaca bić z miecza, czy z siekiery, powiem wam, że ciężko mi powiedzieć, bo tutaj ziomeczek mnie z siekiery stuka i nawet bardzo mnie bije. No serio, chłopie, jaki damage! Dobra, ale udało nam się go zabić. I kruszonego jak nie było, tak nie ma. I dojeżdża nas kolejny, więc trzeba kolejnego doatakować. No tylko właśnie wiecie, teraz zabiłem i kruszonego odłamku nie dostałem. Kolejne zabójstwo na naszym koncie i też kruszonego odłamku nie mamy, bo akurat postanowiłem sobie niczego w eku nie trzymać z tych odłamków, nie? A tak to dodatkowa kasa by to była zawsze. Ale i tak kurde jest dobrze. Zabójstw 5, śmierci 0 jest wysoko. Bardzo dobrze statystyki tutaj mówią, że powodzi się, powodzi. Refilek na spokojnie i dojazd najprawdopodobniej szóste zabójstwo na naszym koncie. Oczywiście, że tak. Ale dobra, mamy kill-off. Na kill-offie mi najbardziej zależało i widzowie, teraz sytuacja jest taka, że po prostu idziemy sobie w jakieś bezpieczne miejsce, gdzie nikogo nie zobaczymy, mniej więcej gdzieś tam, kurde, chłopie w rogu, no bo o tej godzince to raczej dużo ludzi nie będzie. No mówię, no 9 rano, ja nie wiem, co mi odstrzeliło dzisiaj, ale ja się obudziłem i mówię, kurde, to jest czas na grę na kit PvP, na serwerku kochanym, szefy.pl. Dobra, skopujemy się w dół, widzowie, i teraz taktyka jest taka, że no jakbym miał fortunę, wiadomo, zarobek byłby lepszy, ale lecimy i po prostu kopiemy wszystkie rudy jak lecą. No po prostu, kurde, wszystkie. Dajemy sobie ile? 24 minuty do resetu mapy. Dam sobie, nie wiem, z 15 minut, mam nadzieję, że przez te 15 minut nikt mnie nie zabije, tylko będę mógł sobie na spokojnie kopać i zobaczymy, ile uda nam się przez ten czas po prostu zarobić. Nie wiem, czy to jest jakoś zależne, raczej pewnie nie, że im niżej, tym lepsze rudy, a wiem, że po prostu na diamentach czy na emeraldach się więcej zarabia. Do resetu mapy zostało jakieś 17 minut, więc nie wiem dokładnie, ile kopałem. Wydaje mi się, że jakoś kurde z 7 minut chyba, ale mniej więcej wnioski będziemy mogli już tam sobie porównać, tylko zrobimy tak, że ja sobie wypłacę kasę, te 3040 dolarków, żebyśmy mieli, no dobra, tam jeszcze 4 mogę wypłacić? Nie, nie mogę. Ale mówię, wypłacę sobie, żebyśmy widzieli mniej więcej, ile pieniędzy mamy. No i widzowie, jak wykopiecie te rudy, wiadomo, wiadomo, no mając tą fortunę, o której mówiłem, byłoby lepiej, ale mając wykopane te rudy, idziemy sobie do NPC-ta o nazwie Górnik i wszystkie te nasze wykopane itemki musimy wymienić na tak zwane ulepszone. I na przykład będzie tego, troszeczkę będzie tych ulepszonych, nie powiem, że nie. Tutaj widzę, że troszeczkę będzie na pewno emeraldu, znaczy lapisu ulepszonego, trochę redstone'a, 2 i to chyba tyle z naszych ulepszonych itemków. No, nie jest najlepszy to wynik, ale no mówię, no byłaby fortunka, byłoby na pewno lepiej. A, jeszcze tutaj jedno żelazo. I teraz niżej możemy, widzowie, sobie zlecieć i wszystkie wykopane te itemki tutaj sobie przerobić i ile uda nam się zarobić. Mianowicie zarobiliśmy 54 kruszone odłamki, chyba w 10 minut kopania, więc widzicie, że ładna to jest w sumie kasa, tym bardziej, że jeszcze jest opcja taka, że ja wbiłem level, 23 poziom mam i moglibyśmy, jeśli miałbym więcej mieczy Sharpness 1, połączyć sobie je w kowadle i mielibyśmy o wiele lepszy miecz, prawda? Tylko, no właśnie, teraz jeśli ja zeskoczę po te miecze, to najprawdopodobniej zginę, ale no nie, no jestem, powiem wam, zajarany. 54, ej dobra, to ja to sprzedaję w sumie sobie, to sobie sprzedamy, użyliśmy ten banknot, na sklepie sprzedamy to. No, strefa AFK jest spoko, jak zostawiasz sobie, idziesz, nie wiem, no obiad czy coś, no to zawsze można postać, te parę minut czy coś, to zawsze dodatkowa kasa, ale kopanie rud, które są ukryte pod mapą, no to jest jeszcze fajniejszy, kurczę, biznes. 5000 dolarów na naszym koncie, godzinkę grania, no tam godzinkę 10. I mielibyśmy już Sharpnessa 5, moglibyśmy już to zrobić, naprawdę moglibyśmy to zrobić, a jeśli damy sobie rynek i damy na przykład inne kategorie, na przykład klucz do epickiej skrzyni kosztuje 6000 dolarów, koda, bo za 5000 bym kupił, żebyśmy się tak pobawili w hazard, bo z epickiej skrzynki co tutaj może nam wypaść, tak jak zerknę, no Sharpness piąteczka, tutaj kurde zawsze jakieś ulepszone itemki. Ej, może ktoś by tutaj sprzedał za 5. Nie wiem, czy znajdziemy taką ofertę. Nie no, wszędzie te 6000, wszędzie po prostu. Ale tych itemów jest tutaj tyle, że człowiek nie wie na co patrzeć. No niestety, chyba nie znajdziemy sobie epickiej. No, wszyscy za 6000, a bardzo chętnie bym kupił. Ale widzę też, że dobrym biznesem chyba są odłamki labiryntu. 2000 dolarów za staka mniej więcej chodzi. To całkiem tanio bym powiedział, a chyba też nie jest trudno zdobyć taki stak tych odłamków, bo do tego nie trzeba mieć żadnych przedmiotów, zaraz wam pokażę. To będzie kolejny nasz sposób na zarobek, tak? Jeszcze jest nagroda dzienna, ale trzeba mieć 4 godziny, żeby ją odebrać, więc no niestety, to w sumie nie odbierzemy. Kurde. Dobra, widzowie, skaczemy na dół i liczę na to, że uda nam się przeżyć, żebyśmy zebrali sobie miecze nederytowe z ludzi, nie? Po prostu nederytowe miecze są potrzebne. Tutaj ziomki sojuszują. No bo chciałbym te miecze połączyć, to miałbym Sharpnessa 5, ale widzę, że może być to Dość ciężkie zadanie. Nawet wleciałem specjalnie w jakieś itemki, ale no miecza nawet tutaj nie ma. Więc pozostaje nam najprawdopodobniej labirynt, w który teraz wbiegniemy. Mam nadzieję, że mi nikt nie przyatakuje tutaj, bo w tym miejscu, jak sobie wejdziesz, chłopie, nie tracisz przedmiotów, nie? To jest ważne, że jak tutaj sobie zginiesz, ale jeśli masz poniżej 50 killstreaka, to jest ten mieczyk po prostu, który macie przy niku, nie? Jak zabijecie 50 osób pod rząd, bez śmierci, no to wtedy stracisz itemki, a jak jesteś nubkiem, no to nie tracisz. No i musisz sobie biegać, chłopie, te lucky bloczki sobie zbierasz, jest możliwość od 0 do 5 sztuk na jedno wykopanie. No i widzieliście, że stack takich lucky bloków wchodzi nawet 2000 dolarów. Dzięki za suba, zostawiajcie suby, chłopy, bo lecimy po dużo. No i one się tam respią co parę minut. No to też jest spoko zarobek. Ja sobie może pobiegam, tu widzę, że mam jakiegoś pecha i nagle jak ja jestem, to żadnego nie ma. O, Wini sobie zakupił rangę VIP, gzy dla niego. Ranga za 5 zł to jest przesada, naprawdę, bo to nie jest wcale dużo. O, i na przykład teraz nie udało nam się nic wydropić z Lucky Blocka. Ale tych, no nie, no dużo ich jest. Jeden, pech, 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 naprawdę, powinno być 5 za każdym razem. Teraz 5, o, idealnie, i 9. No i tak, za takiego staka 2000 się dostaje. Ej, nie, no chyba w sumie mam wrażenie, że to może być najlepszy pomysł na biznes, że nawet na kopaniu się tyle nie zarabiało, plus no nie ryzykujesz żadnych itemów. Chociaż z drugiej strony ja teraz mam farta, bo nie ma żadnych upo ziutków, którzy będą nas zabijać, nie? Za to, że po prostu biegają się sobie. No to teraz właśnie wykrakałem chyba, jak ktoś nas zaraz przyszponci. No, ziomeczek tutaj z eventówkami, klan jakiś, przyszponcą mnie i będzie nasza pierwsza śmierć. No, ale fire aspekty, rangi szef, no jeden klan. Mówię, na tym trybie klan jest obowiązkowy po prostu. Proszę was, panowie. Ej, przestali bić. Dobra, nie przestali. No i zginęliśmy. No ale zobaczcie to, nie tracisz żadnych przedmiotów, no straciłem swój exp, czyli ten exp był całym moim dorobkiem. Dobra, to w sumie jak mamy taką sytuację, jaką mamy, widzowie, wjeżdżamy kurde w mieczyk, sharpness piąteczka, kupiona za 5000 dolarów. Zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało. Ryzykujemy po prostu wszystkim. Wydaje mi się, że co przetestować to mogłem. Kto zauważył jakiś ciekawszy sposób, to z niego skorzysta, a ja widzowie tam wjeżdżam, kurde, i mam nadzieję, że rozjeżdżam zawodników. Chyba że nagle nikogo tutaj nie będzie. Dobra, tam jest ziomal z rangą MV, więc takimi nie chcemy się bić. Wow, ziomal na hita sobie padł w ogóle, podbiegłem i go zabiłem, mocne. Tu jest jakiś Wojtek, wjeżdżamy w niego. Raz, dwa, trzy, cztery, nie krytowałem go niestety, a wydaje mi się, że mógłby polizać, ale no, dużych szans to nie ma, no naprawdę, no Sharpness 5, wjeżdża i rozjeżdża, no tylko ja w tym momencie ginę od jakiegoś marchewy, co ma Fire Aspekta, no i tutaj możemy sobie pomarzyć, nie, no raczej dead. No i w tym momencie też straciłem cały swój dorobek serwerowy przez jednego zawodnika, który jest mocniej wystakowany ode mnie. No ale nie róbcie tak, no ja mam prota kurde 1, najgorszego seta, a miałem mieczyk Sharpness 5. On najprawdopodobniej go nawet nie weźmie, no. Wiedziałem, że go nie weźmie. Trudno, no co miałem pokazać, to pokazałem. Subskrybujcie kanał, bierzcie udział w konkursie o rangę i tyle. Na razie i siema.